Witajcie kochani, miło Was znowu widzieć, a jeszcze milej jest tworzyć dla Was kolejne podcasty, wiedząc, że z takim ogromnym pozytywnym odzewem jest to odbierane. Dlatego i tym razem mam dla Was kolejny dość istotny i ciekawy temat, który warto rozwijać, a mianowicie dwanaście sposobów na dobry sen. Wiem, że te dwanaście punktów na pierwszy rzut oka może wydawać się dość długie i nudne, ale jeśli choć dwa, trzy, cztery podpunkty zaciekawią Was i sprawią, że wdrożycie je w swoim codziennym życiu, to czyż nie warto usiąść i wygodnie posłuchać? Także zapraszam Was. Obiecuję temat przedstawić sprawnie, zwięźle i ciekawie, a w zamian liczę na Was. Subskrybujcie nasz kanał, a swoimi doświadczeniami podzielcie się w komentarzach. Zapraszam. jeden. Śpimy w stałych porach. Każdego dnia wstajemy i kładziemy się o tej samej godzinie. Wiem, że w obecnych czasach jest to dość trudne, ale nie niemożliwe. Jeśli wydaje Ci się to nie do zrobienia, to na początku zacznij wstawać o tej samej godzinie i trzymaj się tego. Systematycznie, codziennie nastawiaj budzik na tą samą godzinę lub odwrotnie, kładź się spać o tej samej godzinie codziennie wieczorem. Taka mała uwaga ode mnie. Jeśli miałbyś zapamiętać tylko jedną z tych dwunastu rad, wybierz właśnie tą. dwa. Aktywność fizyczna jak najbardziej na tak, ale nie bezpośrednio przed snem. Staraj się wygospodarować czas na ćwiczenia siłowe, jogging mniej więcej na dwie trzy godziny przed snem. trzy. Uwielbiam kawę, nie ma co ukrywać. Jednak wiem, że wypita późnym popołudniem może mi utrudniać zaśnięcie w nocy. Nikotyna również jest jak kawa, jest stymulantem. Co prawda nigdy nie paliłem, ale łatwo zauważyć, że palacze mają bardzo lekki sen, a rano pierwsze co to muszą zapalić z braku nikotyny w organizmie. Jest też dużo palaczy, którzy budzą się w nocy na przysłowiowego dymka. cztery. Wystrzegajcie się picia napojów alkoholowych późno wieczorem. Alkohol sprawi, że się zrelaksujemy, jednak nie będziemy rano wyspani, gdyż pozbawi nas snu głębokiego fazy R E M, pozostawiając w lekkim śnie. pięć. Nie objadajmy się wieczorem, zrezygnujmy z tłustych potraw, ograniczmy też picie dużych ilości napojów. Dlaczego? Nasz żołądek będzie pracował zamiast odpoczywać, nie mówiąc już o niestrawności, zgadze czy bólu brzucha. Natomiast pełen pęcherz wieczorem zagwarantuje nam, że na pewno obudzimy się w nocy, by pójść do toalety. sześć. Jeśli to możliwe, unikajcie zażywania lekarstw, które opóźniają zaśnięcie lub zaburzają sen. Takie niepożądane działanie mają niektóre leki przypisane na choroby serca, ciśnienie czy astmę, czy ogólnodostępne leki na kaszel i przeziębienie. Warto zapytać swojego lekarza lub farmaceutę o możliwość zmiany pory ich zażywania. Na przykład zamiast późnym popołudniem czy wieczorem na godziny poranne. siedem. Unikajcie drzemek po piętnastej. Wiem, że takie krótkie drzemki popołudniowe pomagają nadrobić zaległości we śnie. Jednak wieczorem możemy mieć już problem, by zasnąć w nocy. osiem. Zanim się położysz spać, zrelaksuj się i odpręż. Może taki komfort daje Ci czytanie książki albo słuchanie muzyki, czy wyjście na spacer. Cokolwiek by to nie było, nie zapełniaj swojego całego dnia tylko zajęciami i obowiązkami. dziewięć. Przed snem weź gorącą kąpiel. Spadek temperatury ciała, który nastąpi po wyjściu z wanny, sprawi, że szybko poczujemy się senni a sama kąpiel pomoże się nam zrelaksować. dziesięć. Sypialnia, miejsce, w którym Ty odpoczywasz, powinna być chłodna, wywietrzona, pozbawiona wszelkiej elektroniki, czyli telewizora, laptopa. Światło sypialni powinno być przyciemnione, a łóżko i poduszka wygodne. Jeśli w swojej sypialni posiadasz jeszcze coś, co Cię rozprasza, pozbądź się tego. jedenaście. Światło słoneczne odgrywa kluczową rolę w regulacji dobowego rytmu snu. Szczególnie teraz w sezonie jesienno-zimowym starajcie się przebywać w naturalnym świetle dziennym przez co najmniej trzydzieści minut w ciągu dnia. dwanaście. No i na koniec taka rada. Kiedy ten upragniony sen nie nadchodzi, nie leżymy w nieskończoność w łóżku. Jeśli minęło dwadzieścia trzydzieści minut od położenia się do łóżka, a ty nadal nie możesz zasnąć, ogarnia cię lęk, niepokój czy frustracja, wstań i zabierz się do wykonywania jakiejkolwiek relaksującej czynności. Do momentu, aż poczujesz znowu senność. Poznałeś dwanaście rad na lepszy sen. Teraz od ciebie zależy, czy choć jedną z nich zaczniesz stosować. Nie musisz od razu przestrzegać wszystkich dwunastu. Na początku zacznij od dwóch, trzech, a z czasem sam zobaczysz różnicę. Nie jest to trudne do zrealizowania. Sam zobaczysz, a ja mocno trzymam kciuki. Jeszcze raz proszę Was o subskrypcję, łapki w górę i komentarze, a ja się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym wideo. Cześć!